Słonecznie, bezchmurne niebo wydaje się być brunatne, ale to zapewne wina moich nowych okularów fotochromowych. Dosłownie za dwie, a może siedem minut przeprowadzimy bezpośrednią relację z otwarcia drzwi głównych, gdzie teraz znajduje się nasz reporter. Halo, halo Mietku, oddaję ci głos. Halo, halo Franku, dziękuję za głos i potwierdzam twoje słowa. Tu przed drzwiami też jest słonecznie, a rozentuzjazmowany tłum krzyczy co chwilę open the door. Open the door! Do końca tego nie rozumiem, gdyż nowy supermarket, a właściwie jego drzwi główne, otworzy o dziesiątej zero dwie znany i lubiany stróż nocny pan Zdzich, który od urodzenia jest Polakiem, no ale któż zrozumie zachowanie tłumu. Halo, Mietku, przerywam ci, muszę cię przyznać, że troszeczkę grzebałem. O, bardzo... Nie, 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 Mietku, źle mnie zrozumiałeś, grzebałem w statystykach i wiem skądinąd, że nie jest to pierwsze otwarcie znanego i lubianego pana Zdzicha. Halo, halo, oczywiście, że nie. Pan Zdzich, jak mi wiadomo, otwierał w swojej karierze zacięty zamek błyskawiczny, parasol i dwieście dziewięćdziesiąt sześć razy wino jabłkowe Samuraj. A na swoim koncie ma również otwarte złamanie kości podudzia. Ale Mietku, przerywam ci ponownie, bo już zaledwie jedna minuta dzieli nas od otwarcia. Przed momentem otrzymałem wiadomość z podziemnego parkingu, gdzie ochroniarze udaremnili członkom miejskiego koła Zbowit wykonanie podkopu. No cóż, proszę państwa, wielki dzień, wielka chwila i wszystkim udzielają się emocje. Państwo przed telewizorami zapewne też żałujecie, że w tak upalnym dniu nie jesteście tu razem z nami w rozkrzyczanym, pachnącym potem tłumie klientów. Ale, ale... Otrzymuję właśnie wiadomość, że nie wszyscy sprzedawcy dotarli na swoje stanowiska. A w związku z tym otwarcie będzie opóźnione o kilka minut. Łączymy się więc ponownie z naszym reporterem. Halo, halo Mietku. Halo, halo Franku, dziękuję za głos i przyda mi się on na pewno, gdyż sam nie wiem, dlaczego zacząłem krzyczeć razem z tłumem. Halo Mietku, a czy mógłbyś nam przybliżyć strukturę społeczną tego tłumu? Halo, halo Franku, oczywiście, że mógłbym. Halo, halo Mietku, no to przybliż. Halo, halo Franku, już, już, już to robię. A więc tłum przed drzwiami to w pierwszych rzędach renciści i emeryci. Oraz osoby, które cierpią na bezsenność. Albowiem aby stanąć tu e, w pierwszej linii, trzeba tu było być około dwudziestej drugiej już wczoraj. Zaraz za nimi lekko z lewej bezrobotni, dalej wycieczki szkolne, a po prawej konsumenci zaprzyjaźnionego z naszym miastem Sosnowca. A później to już kolejno matki z dziećmi, emeryci, młodzież, renciści i znów emeryci. Ale Mietku, a czy to prawda, że pierwszych kilkanaście osób otrzyma drobne upominki? Między innymi telewizor, kamerę, rower górski i roczny karnet wstępu drzwiami dla personelu? Halo, halo, oczywiście, że to prawda, ale też nie do końca. Skądinąd bowiem wiem, że nagrodami będą równie atrakcyjne kolorowe długopisy, worków z ziemią ogrodową i komplet spinaczy do bielizny. Ale, ale przerywam ci, Mieczysław, w tej chwili, bo oto mamy końcowe odliczanie. Trzy, dwa, jeden i poszli!
Na początku wszyscy razem, głównym holem, po lewej jakby szybciej młodzież. Ale emeryci nie wyglądają na wycieńczonych. O, tutaj z prawej mamy teraz straszliwą kraksę, straszliwa kraksa z prawej, ale teraz już zakręt, a stąd kilkanaście metrów do stanowiska z koszykami. Ale wróćmy do naszego reportera. Halo, halo Mietku, halo, halo Franku, dziękuję, że znów się łączymy, bo może się okazać, że jest to moje ostatnie wejście antenowe. W tej chwili jestem niesiony lawiną tłumu, tłum wyraźnie przyspiesza, właśnie mijam regał z pasmanterią, tłum wyraźnie przyspiesza, regał z nabiałem, półki z kasetami wideo. O matko! Halo Mietku? Halo, halo Mietku? Mieczysław? No cóż, drodzy Państwo, kończymy naszą relację, a ja pokuszę się o kilka zdań podsumowania pierwszego dnia sprzedaży. Hipermarket odwiedziło dwadzieścia jeden tysięcy osób. Sprzedano siedemdziesiąt dwa tysiące bagietek, słoik ogórków i korkociąg. Największym powodzeniem cieszyły się naturalnie hostessy. Niestety, niestety był też incydent nieprzyjemny, otóż zdarzyła się kradzież, zginęły rękawice murarskie duże. Serdecznie dziękując Państwu za uwagę, zapraszam już na przyszły tydzień, kiedy to relacjonować będziemy dla Państwa na żywo otwarcie restauracji fast food w Sochaczewie.